Keja czarterowa, godzina dwudziesta pierwsza jedenaście, ogólnie tu się już nikt nie dobije. No i prawda, był wielki problem, że musiałem tu stać. Te dwie, pięć minut na pewno by go nie zbawiło, a nas naprawdę e, mieliśmy dużo strachu dzisiaj i mieliśmy dużo problemów, także troszeczkę więcej empatii, naprawdę. Dziękuję, dziękuję bardzo, jakby troszeczkę więcej empatii było.
Yeah, listen. Nah. Even though it's hard, it's not impossible. Tell them there's no limit, I'm unstoppable. Stop myself and guilt, then it's possible. Nobody else, nobody else will play the fool.
Jesteśmy już w kanale, w Sztynorcie. Dobrze pierdzielnęło nam tu z boku, nie chcieliśmy tego robić na wodzie. E, spłyniemy i spróbujemy się do jakiejś kei dobić e, longside'em, e, żeby rozłożyć maszt, prawda, żebym z trawy mógł to zrobić, żebym mógł tam zreperować, nie wiem, albo kogoś poproszę o pomoc, albo jak mi się uda, to zszyję linkę, e, no i spróbuję ją przeciągnąć przez maszt, bo trzeba ją, prawda, tam są takie, zresztą później wam pokażemy, em, są takie dziurki, trzeba właśnie przeciągnąć linkę przez maszt. Wiadomo, że jak maszt jest położony, no to może być problem, także znowu trzeba będzie ją postawić e, i próbować ją przeciągnąć. A jak ją przeciągniemy, to już będziemy w domu, to już będzie po, po naprawie.
Maybe I was born just to break the rules. Stop the water for the money and fill up my pool. Not my morals or my dignity, we keep it cool. Just to work for the system, use you like a tool. How efficient do we use ourselves? That's like the story you're telling someone else's tales. All that chit chat, that chit chat will make you feel. Chat worry less and really worry about yourself.
Po prostu wypchnąć, najpierw nas chciał po prostu wypchnąć z kei, bo chcieliśmy się dobić tam. Wiadomo, że to jest czarterowa, ale jeśli ktoś...
Mówimy, że na dwie minutki, nie?
Tak, że żeby nam pomógł, to on mówi, nie, nie możecie tu stać, nie możecie stać, nie? Ja mówię, dobrze, nie możemy tu stać, ale niech pan powie, gdzie możemy się, gdzie możemy się postawić, naprawić. Tu gdzieś tam pierwsza keja, druga. Ja mówię, tak, ale musimy zwalić maszt. To dopiero po iluś tam minutach dopiero pan e, łaskawie nam powiedział, ewentualnie tu możecie się dobić, nie? Także uprzejmość zero. Dobra, działamy, trzeba to e, ogarnąć. Zobaczymy, czy musimy jeszcze przesunąć łódeczkę, spróbować zobaczyć, co się dzieje.
Jaki masz plan na to?
Plan mamy, ściągamy, zamykamy to, odczepiamy żagielek, kładziemy na bok i wtedy kładziemy maszt. Jest dobrze, bo myślałem, że to penanta leci środkiem masztu, a ona leci bokiem, także tylko spuścimy, nawiniemy na bloczek, zszyjemy albo ją zwiążemy i możemy już yy, odpływać. Czyli trzeba będzie zszyć chyba te, te liny.
Moniu, jestem. Tu był sklep żeglarski po drugiej stronie. Wyobraź sobie, że zestaw naprawczy, dratwa z igłą osiemdziesiąt złotych. Naprawdę. Mam coś takiego? I takie igły, ale ty musisz przełożyć. Jest też taka grubsza. Może to przejdzie nam. No i jeszcze tutaj troszeczkę, jak wszedłem, patrzę, Monia siedzi. No to dowiązałem się tutaj bokiem. Także stoimy sobie tak, tak longside'em.
To się tutaj nie poprzeciera? Zobacz.
Nie, nie powinno. Jak to dobrze zwiążemy, jeszcze to obwiążemy tym. No to już było przeci-, poprzecierane, tak. Zresztą druga też jest już poprzecierana. Nie wiem, jak takie rzeczy można samemu naprawić, no to dlaczego by nie, nie? Zresztą mówię, to penanta tutaj nam się, to nasza wina, bo nam się właśnie zerwała flaga, będzie trzeba ją zamocować jakoś inaczej i to chyba zrobimy teraz, Moniu, nie? Jakbyśmy ją, zobacz, tutaj zamocowali, albo zamocujemy ją tutaj, może właśnie tu na tych bocznych wantach ewentualnie.
No.
Ta flaga z jednej strony będzie sobie powiewać. Tak zrobimy.
To na trytytki, czy jak ją zamocuje?
Na trytytki chyba, no. Prawda, to jest taki najlepszy sposób. Nawet można tą linę na trytytki byśmy spróbowali, co? Trytytytytki.
Nie, nie przejdzie przez ten tam.
Także najpierw damy tu to, delikatnie zszyjemy, a później obwiążemy. Mam tam jeszcze taką lineczkę właśnie, co kupiłem, tą mocniejszą taką dratewkę. I ją spróbujemy doszyć jakby też do, do tego, doszyjemy ją, obwiążemy ją całą i jeszcze ją przeszyjemy. Także będzie to naprawdę takie lepsze niż lina mocowanie.
Mi się wydaje, że już nie będzie potrzeby.
Tak? Czy to będzie mocne? Monia mówi, że tu nie będzie potrzeby, no ale ona tutaj zużyje na maksa lin, tych, tych. Mamy zestaw naprawczy na szczęście. Kupiłem igły, niby dobre. Chciałem rozszerzyć dziurkę, ale pękła. Dziurek nie wolno ewidentnie rozszerzać. Gorzej jak tu źle coś przewlokłem, nie? Bo tu mamy taką plątaninę tych, tych linek. Jak źle coś tutaj zamocowałem, to trzeba będzie to rozpiąć. Tak.
Słuchajcie, sytuacja opanowana. Ewidentnie jesteśmy zgranym teamem.
Tak, trochę było nerwów. szesnasta osiem. Ile nam na to zajęło? No, z dwie godzinki?
Oj, trochę, no.
Ale awaria zażegnana. Nigdy więcej takich rzeczy. Że flaga poszła, powędrowała sobie tutaj.
Buziaczek na szczęście teraz musi być.
Kurde, na szczęście.
Mm.
No. I sami wszystko zreperowaliśmy. Bez pomocy pana Bosmana. Kij mu w oko.
Ewidentnie tutaj y, panowie bosmani pobierają tylko opłaty.
Tak, od tego tylko chcą chyba. Ekipa Bajor in the City, prawda, po reparacji dobiła do portu. Pan tu nam pomógł z taką fajną brodą. Pozdrawiamy pana z brodą na Wantilli dwa siedem. Zawsze nieoceniona jest pomoc innych żeglarzy w dobijaniu, bo reszta to nie wyskoczy, prawda, bo oni dobili sami, no to prawda, yy, ty też próbuj sobie sam. Ale dobra, whatever. Yy, pogoda jest piękna. Śmieję się do Moni. Moniu, ze mną na żaglach na pewno masz dużo wrażeń. Właśnie dzisiaj jedno było z takich wrażeń. No, trzeba było sobie poradzić. Poradziliśmy sobie wyśmienicie. Sami zreperowaliśmy. Cały jestem spocony. Ale mamy tutaj prysznic za darmo. Za darmo. W cenie. W cenie, w cenie.
Szykuję kaskę sobie.
Szykujemy kaskę. Ogólnie klarujemy pokład i dalej zobaczymy, co, jaki plan. I słuchajcie, to jest właśnie ten ta keja, to jest właśnie ten slip tutaj, gdzie myślałem, że jak wpłynę, to jakąś pomoc dostanę. Dostałem tylko właśnie starego bosmana, który, który nas wygonił stąd. W ogóle ja mówię, jesteśmy tylko we dwójkę, pan widział, że jesteśmy we dwójkę. Wiał też duży wiatr.
Powiedzieliśmy od razu, że mamy awarię.
Tak, że mamy awarię. Pan nas ogólnie wysłał, że mamy sobie płynąć na koniec kei, tam nie wiem, trzeciej, czwartej, piątej.
Czy tam nie, tam jest pierwsza, druga, trzecia, że na koniec kei tam mamy spuścić. Ja mówię, jak spuszczę tam maszt, skoro ogólnie będę przeszkadzał komuś, kto stoi po drugiej stronie i nie będę miał możliwości, bo w ogóle, bo w trzydziestce maszt jak się spuszcza, on idzie troszeczkę do góry, on nie idzie prosto, nie? I e, mówię, jak tam się dostanę w ogóle do, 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 do tych linek i w ogóle to naprawię, nie? Pan ogólnie miał wywalone na to, że jak ja się dostanę, mam się stąd zmywać, e, przepłynąć tam, nie? Także nie dziękujemy takim panom, chociaż na końcu ogólnie doszliśmy do porozumienia, tak jak wam mówiłem, doszliśmy do porozumienia i ogólnie przepłynęliśmy longiem właśnie na samym koniec kei. Mieliśmy dużo strachu dzisiaj i mieliśmy dużo problemów, także troszeczkę więcej empatii, naprawdę. Dziękuję, dziękuję bardzo, jakby troszeczkę więcej empatii było, nie? Pierwszy człowiek, z którym stykacie się, z którym żeglarz styka się w porcie, nie? I skoro żeglarz styka się w porcie z niemiłym bosmanem albo z bosmanem, który w ogóle nie pomoże mu, nie udzieli mu pomocy, no to jak wygląda, prawda, dalsza marina? To już jedzenie nie smakuje, sanitariaty są brudne, yy, no i nie chcecie tutaj przypływać drugi raz, nie?